Małgorzata Socha należy dziś do grona najpopularniejszych i najbardziej zapracowanych aktorek w Polsce. Gwiazda kina i telewizji swoją aktorską przygodę zaczęła od występu w spektaklu teatru telewizji zatytułowanym Anka. Jednak prawdziwym przełomem w jej karierze okazało się zagranie epizodu w serialu Złotopolscy. Ogólnopolską rozpoznawalność przyniosła jej rola Zuzy w serialu Na Wspólnej. Z czasem aktorka coraz częściej zaczęła pojawiać się na ekranie. Fani mogli oglądać ją m.in. w kultowej kreacji Wioli w Przytuli czy filmach takich jak Śniadanie do łóżka, Weekend czy Och Karol 2. Nic dziwnego, że wielka popularność przyniosła 44-latce ogromne pieniądze, zwłaszcza że Małgorzata Socha rewelacyjnie radzi sobie nie tylko jako aktorka, ale także jako influencerka. Przekłada się to oczywiście na częstą współpracę z reklamodawcami. Gwiazda Na Wspólnej jest więc bardzo aktywna w mediach społecznościowych, gdzie często chwali się wnętrzami swojej podwarszawskiej willi, w której zamieszkała z mężem Krzysztofem Wiśniewskim i trójką dzieci. Posiadłość małżonków położna jest na działce o imponującym obszarze zajmującym 1000 metrów kwadratowych. Sam dom ma aż 350 metrów kwadratowych i znajduje się około 13 km od centrum stolicy. Willa odgrodzona ogromnym murem z czerwonych cegieł jest warta około 2 milionów złotych. Wnętrza domu aktorki i jej wybranka także robią niezwykłe wrażenia. Oglądając zdjęcia czterech kątów artystki, widać silne inspiracje stylem glamour, nowojorskim, a także rustykalnym. W salonie zwraca uwagę piękny biały kominek, w którym cała rodzina spędza zapewne niejeden jesienny wieczór. Nieruchomość należącą do Małgorzaty Sochy otacza wspaniały zielony ogród, na który wychodzi się przez taras. W dodatku willa znajduje się w bezpiecznej i przyjaznej okolicy, co zachęca dumnych rodziców do spędzania czasu z dziećmi na świeżym powietrzu. Nic więc dziwnego, że gwiazda polskiego kina uwielbia chwalić się zdjęciami ze swojego domu w mediach społecznościowych. Zobacz też, Małgorzata Socha z drogą torebką na ulicy. Zastawiła bramę i zniknęła. Małgorzata Socha i Krzysztof Wiśniewski świętują 16. rocznicę ślubu. Prawda wyszła na jaw. Małgorzata Socha zabrania tego dzieciom. Zaskakujące słowa Małgorzata Socha. Złotopolscy na Wspólnej Przytuli śniadanie do łóżka Weekend Och Karol 2. Małgorzata Socha rewelacyjnie radzi sobie nie tylko jako aktorka, ale także jako influencerka. Chwali się wnętrzami swojej podwarszawskiej willi, w której zamieszkała z mężem Krzysztofem Wiśniewskim i trójką dzieci. Jest warta około 2 milionów złotych. Silne inspiracje stylem glamour, nowojorskim, a także rustykalnym. Cała rodzina spędza zapewne niejeden jesienny wieczór. Uwielbia chwalić się zdjęciami ze swojego domu w mediach społecznościowych. Zobacz też, Małgorzata Socha z drogą torebką na ulicy. Zastawiła bramę i zniknęła. Małgorzata Socha i Krzysztof Wiśniewski świętują 16. rocznicę ślubu. Prawda wyszła na jaw. Małgorzata Socha zabrania tego dzieciom. Zaskakujące słowa.